Jaka jest najlepsza pigułka na zdrowie? Trochę przewrotnie, bo najlepsza pigułka na zdrowie to wcale nie jest pigułka. Zadbaj o te 6 obszarów i będziesz czuć się lepiej każdego dnia. Nazywam się Helena Olearska i pokażę Ci złoty środek w drodze do zdrowia. W jaki sposób? Poprzez mądre łączenie medycyny chińskiej z medycyną akademicką. Czy te metody naprawdę można połączyć? I jak mądrze podejść do zdrowia? Oglądaj dalej, a dowiesz się więcej. Światowa Organizacja Zdrowia wskazuje, że to, co najsilniej wpływa na nasze zdrowie, to styl życia, który odpowiada za aż 50 do 60% tego, jak się czujemy, czy chorujemy i na co. Na to, co zaliczamy do zdrowego stylu życia, składają się zdrowe odżywianie, aktywność fizyczna, dobry sen, zarządzanie stresem, unikanie używek i dbałość o dobre relacje. Każdy z tych elementów jest ważny, żeby zachować zdrowie, bo w życiu chodzi o równowagę. Nie chodzi tylko o to, żeby na przykład odżywiać się zdrowo. Osoby, które interesują się zdrowym odżywianiem, często wpadają w skrajności. Mówią, teraz będę jeść tylko wegetariańsko, albo teraz będę odżywiać się tylko ekologicznie, więc nie pójdę ze znajomymi na pizzę, nie wyjdę ze znajomymi na steka i w ogóle się z nimi nie spotkam, bo na pewno będą nakłaniać mnie do tego, czego ja w tej chwili nie jem. Sama padłam kiedyś ofiarą takiego podejścia, więc mówię o tym z własnego doświadczenia. I to dotyczy każdego pola. Wiemy, że mamy różne relacje. Niektóre z nich są trudne. Może być tak, że to te bliskie relacje są dla nas najtrudniejsze. Osoby, które podchodzą do zdrowia, tak podnoszę ręce, żeby zrobić cudzysłów, bo to niekoniecznie jest zdrowie, ale osoby, które podchodzą do relacji radykalnie, powiedzą, jeżeli ktoś nie powoduje w tobie dobrych odczuć, jeżeli ktoś konfrontuje cię z tym, co trudne, sprawia ci przykrość, odetnij się od niego. I niektóre osoby idą za daleko, odcinają się od wszystkich, bo w życiu, w relacjach zawsze są trudne momenty. Dlatego chcę pokazać Ci zaraz, że najważniejszy jest umiar. Powiedzieć po kilka słów o każdym z obszarów życia, dać podstawowe wskazówki, co i jak robić, żeby poczuć się lepiej. Pierwszy obszar to jest zdrowe żywienie. Jeżeli chodzi o zdrowe żywienie, pacjenci często pytają mnie, co jeść, żeby czuć się lepiej. I ja zawsze mówię, że w XXI wieku ważniejsze jest nie co jeść, tylko czego unikać, nie co dodać, tylko co odłożyć. W kwestii zdrowego żywienia zadbaj o to, żeby jeść posiłki regularnie i żeby były one ciepłe i gotowane. To jest podstawa również dietetyki chińskiej. Wiemy, że w przewodzie pokarmowym mamy około 40 stopni, w środku naszego ciała jest ciepło, więc wszystko, co przyjmiemy w innej temperaturze, musimy najpierw ogrzać, dlatego że dopiero w temperaturze żołądka i jelit zachodzi trawienie i zachodzi wchłanianie, ono nie zachodzi na zimno. Wobec tego posiłki powinny być ciepłe. Dodatkowo, jeżeli masz problemy z trawieniem, i to dotyczy też nadwagi, to dotyczy też otyłości, gdzie nasz metabolizm nie działa właściwie, posiłki powinny być wstępnie obrobione termicznie.
Wiele osób zauważa, że ciężko im jeść to, co surowe albo to, co bardzo tłuste. Dużo łatwiej na przykład podgotowane warzywa albo warzywa przygotowane na parze. Nie bez przyczyny też w większości protokołów detoksu odnajdziemy właśnie zupy, właśnie warzywa gotowane na parze czy kaszę z niewielkim dodatkiem tłuszczu, dlatego że takie jedzenie ciepłe, proste odciąża przewód pokarmowy. Oprócz tego, żeby jeść regularnie i na ciepło, ważne jest też to, aby nie jeść za dużo, aby nasz przewód pokarmowy mógł odpocząć. W większości osób, zwłaszcza takich, które mają problemy metaboliczne, nadwagę, insulinooporność, w zupełności wystarczą 2 lub 3 posiłki dziennie. Wcale nie ma powodu, a nawet jest to przeciwwskazane, żeby jeść 6 razy dziennie posiłki węglowodanowe, podbijać tym samym poziom cukru we krwi i poziom insuliny. To z takich prostych wskazówek. Oczywiście dietetyka chińska i każde podejście dietetyczne, niezależnie od tego, na jaką dietę się zdecydujecie, daje Wam dużo więcej wskazówek. Pozwala dobrać produkty dla tego stanu, który jest obecnie. Pozwala wzmocnić albo pozwala oczyścić. Pozwala odżywić albo pozwala odchudzić. W dietetyce chińskiej kierujemy się pojęciem smaków i termiki. Smaki to te same 5, które znacie z życia codziennego. Kwaśny, gorzki, słodki, ostry i słony. Najważniejszy jest umiar. Tak jak mówimy w dietetyce zachodniej, że na talerzu powinno być przynajmniej 3 kolory, tak samo w naszej codziennej diecie powinny być obecne wszystkie smaki. Zgodnie z medycyną chińską smaki mają powinowactwo do układów i narządów i mogą pewne narządy wzmacniać albo osłabiać. Dlatego właśnie tak ważny jest umiar. Mamy też zegar obiegu energii. Zegar obiegu energii w medycynie chińskiej mówi nam, że pierwszy posiłek warto zjeść w czasie maksimum energetycznego, które mamy w narządach związanych z przewodem pokarmowym. I to jest godzina 7 do 11 rano. No i rzeczywiście takie podejście się sprawdza. Kolejnym filarem jest aktywność fizyczna. Aktywność fizyczna na zachodzie często jest aktywnością wysokokortyzolową. To jest pójście na siłownię, to jest bieganie, podnoszenie ciężarów, coś, co tak naprawdę nas stresuje. Natomiast aktywność w medycynie chińskiej czy w większości naturalnych podejść to jest coś wręcz przeciwnego. My na zachodzie uważamy, że trzeba się spocić, że serce powinno być szybciej, że po treningu powinniśmy być wyczerpani. W Chinach każdy Chińczyk powie, że ćwiczymy z rana, żeby mieć więcej energii. Po treningu powinniśmy być silniejsi, po treningu powinno nam się łatwiej myśleć. Absolutnie nie powinniśmy się pocić. Przecież tai chi czy qigong ćwiczy się rano w drodze do pracy w parku, więc nie ma możliwości, żeby się później umyć. Tak więc aktywność, która jest wskazana i wskazana dla większości osób, to aktywność łagodna, ale regularna.
Dużo lepiej byłoby każdego dnia iść na półgodzinny spacer, pooddychać świeżym powietrzem, oczyścić głowę, nie słuchać w tym czasie audiobooka, a 2 razy w tygodniu zadbać o intensywniejszą aktywność, na przykład o ćwiczenia oporowe, które zaangażują wszystkie grupy naszych mięśni, niż 2 czy 3 razy w tygodniu dać sobie wycisk na siłowni, po którym no nie to, że nie chcecie iść do pracy, nie chcecie żyć, chcecie się położyć i zregenerować. I ja tutaj oczywiście nie mówię, że chodzenie na siłownię jest złe, niektórzy ludzie to lubią, niektórzy czerpią z tego korzyść i przyjemność. Ale jest wiele osób, które mówią, no nie, znowu idę na trening. A dlaczego tam chodzisz? No bo trzeba ćwiczyć. To nie tak. Mamy współcześnie tak duży wybór aktywności, jakiego nie mieliśmy nigdy. Wybierzcie taką, która Wam pasuje. Nie chcecie spacerować, spacer jest dla Was nudny, idźcie popływać. Nie chcecie pływać, idźcie potańczyć. Nie chcecie robić nic samodzielnie, idźcie na zajęcia w grupie, zajmijcie się wspinaczką. Zapiszcie się do grupy rowerowej. Możliwości jest naprawdę mnóstwo. Chodzi w nich nie tylko o to, żeby się poruszać. To oczywiście jest bardzo ważne. Ruszamy się, lepiej krążą wszystkie płyny w ciele, poruszamy mięśniami, ćwiczymy mięśnie. Celowo nie mówię tutaj, że spalamy też kalorie, no ale oczywiście spalamy też kalorie, ale ważne jest też to, że podczas aktywności fizycznej nasz umysł odpoczywa. To powinien być czas, kiedy nie oglądacie serialu, nie czytacie książki, nie czytacie audiobooka, tak? Nie tak jak kiedy idziecie na bieżni, a w uszach coś gra albo coś oglądacie. Nie, powinniście wtedy odpocząć. Ciało pracuje, krew dopływa do mięśni, a umysł odpoczywa. I dobrze jest, jeżeli macie z tego też przyjemność emocjonalną, jeżeli ten czas aktywności, który często naprawdę trzeba z trudem wygospodarować z dnia codziennego, wyjść wcześniej z domu, wrócić do domu później, odwołać jakieś spotkanie, jeżeli jest dla Was przynajmniej równie przyjemny, a najlepiej jeszcze przyjemniejszy niż reszta dnia. Takim dobrym rozwiązaniem, nie pochodzącym z medycyny chińskiej, tylko z medycyny indyjskiej, jest joga. Pewnie wiecie, że joga jest coraz popularniejsza i mamy różne style jogi. Mamy jogę dynamiczną, mamy jogę bardziej statyczną, taką, która jest lecznicza, jest joga dedykowana bardziej mężczyznom, jest też yin yoga, jako taka metoda pracy z energią yin-yang, którą można pięknie łączyć z medycyną chińską. Więc wybór jest naprawdę ogromny i jestem pewna, że jeżeli podejmiecie dla siebie decyzję, że chcecie ćwiczyć, z łatwością znajdziecie taki rodzaj ćwiczeń, który Wam pasuje i który bardzo szybko sprawia, że czujecie się lepiej. Trzecia pigułka na zdrowie to jest dobry sen.
Sen jest bardzo ważny. Sen jest bardzo ważny, żeby się regenerować i w zasadzie tak ważny, że jego znaczenie jeszcze do końca nie jest poznane. My nie do końca wiemy w medycynie czy w chronobiologii, dlaczego zapadamy w sen o tej, a nie innej godzinie i co sprawia, że się budzimy. Co więcej, wiemy, że każdy z nas ma zegar biologiczny i mamy pewne przesunięcia, więc bardzo ważne jest to, żeby żyć w zgodzie ze swoim biologicznym zegarem. I teraz w psychologii, w chronobiologii coraz częściej podkreślane jest znaczenie tak zwanej higieny snu. Higiena snu to są podstawowe rzeczy, które możecie zrobić we własnej sypialni, tam gdzie śpicie, żeby spać lepiej, żeby ten odpoczynek nocny był bardziej regenerujący. I to dotyczy wielu pacjentów. Kiedy przychodzą do mnie osoby i mówią, że one mają bezsenność, ja dokładnie wypytuję, na czym to polega. Czy to jest tak, że ktoś nie może zasnąć, a jeżeli nie może zasnąć, to czy wynika to z gonitwy myśli, czy wynika to po prostu z tego, że chce spać, jest zmęczony, ale nie zapada w sen? Czy na przykład wybudza się, a jeżeli wybudza się, to czy śpi płytko i budzą go jakieś dźwięki? Czy wybudza się spontanicznie, czy wybudza się na przykład dlatego, że jest zlany potem, czy może wybudza się, żeby skorzystać z toalety? Dodatkowo interesuję się tym, na ile sen jest regenerujący, czy człowiek rano budzi się wyspany, czy wstaje, bo musi iść do pracy, ale tak naprawdę mógłby spać dłużej. A mamy też takie osoby, które budzą się za wcześnie, godzina czwarta, piąta. To jest dobra godzina na pobudkę w lecie, tak jak ktoś budzi się latem o 5, zwykle jest bardzo zadowolony, ale pod warunkiem, że jesteś wtedy wyspany, zregenerowany. Jeżeli budzisz się o 5, bo przeczytałeś książkę, że wtedy będziesz miał cudowne poranki i będziesz miał dodatkową godzinę na czytanie książki, picie kawki czy spędzenie czasu z dzieckiem, to tak nie jest. Jeżeli potrzebujesz spać, śpij. Nasze ciało daje nam sygnały, jeżeli jesteś zmęczony, powinieneś spać więcej. I do higieny snu, tak jak wspomniałam, zaliczamy to, jak urządzona jest nasza sypialnia, w czym śpimy, jak śpimy, czyli na przykład to, czy jak rzecz bardzo prozaiczna, czy nasza kołdra i poduszka są dla nas przyjemne, czy na naszej poduszce i materacu jest nam wygodnie, czy materiał, z którego zrobiona jest pościel, nas nie drapie, nie drażni. Załóżmy, że tak. Dalej, jaką mamy temperaturę w sypialni? Czy nie jest tam za gorąco albo za zimno? Wiele osób lubi mieć w domach 24-25 stopni, podczas gdy właściwa temperatura to 19-21. Popatrzmy, co dzieje się w blokach. Kaloryfery zaczynają grzać w nocy, a przecież w nocy powinno być chłodniej. W nocy przykrywamy się kołdrą i przez długi czas powinniśmy spać w pomieszczeniu, które jest chłodniejsze niż za dnia. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, żeby Spać w ciemności, w takiej całkowitej ciemności. Powinniśmy próbować i starać się za wszelką cenę odwzorować rytm, który od tysięcy lat ludzie znają z natury, czyli chodzenie spać wraz z zachodem słońca. No wiadomo, na to nie ma co liczyć, mamy lampy, no i chodzenie spać o godzinie 16 w zimie dla nikogo nie byłoby korzystne. Więc powiedzmy, że ta godzina 21, 22, 23. W medycynie chińskiej mówimy, że koniecznie trzeba zasnąć przed 23, dlatego że od 23 do 3 nad ranem regeneruje się wątroba, pęcherzyk żółciowy w pozycji horyzontalnej, bo to nie jest oderwane od medycyny zachodniej. Leżymy sobie, no leżymy w pozycji horyzontalnej. Krew jest równomiernie rozdzielona między narządami, wraca do wątroby, zachodzą wszelkie procesy detoksykacji, oczyszczania, tak żeby następnego dnia spokojnie zacząć dzień. No i próbując odwzorować ten naturalny rytm, powinniśmy spać w ciemności. Powinniśmy spać tak, żeby żadne światło latarni nie wpadało do naszego pokoju, żeby żadne lampki LEDowe nie świeciły w pokoju. Tutaj myślę też o zegarach elektronicznych. No i najlepiej by było, żebyśmy nie tylko spali w ciemności, ale żeby rano budziły nas promienie słoneczne, które gdzieś tam z okna wpadają do pokoju. Nie każdy może to zrobić, ale co może zrobić każdy? Każdy z nas może na godzinę, dwie przed snem zrezygnować ze światła niebieskiego. Kiedyś uczyłam, że w tym celu rezygnujemy z ekranów, ale teraz większość ekranów, czyli laptopy, telefony, ma takie ustawienie jak tryb nocny, gdzie rzeczywiście to światło niebieskie jest eliminowane i wasz ekran staje się ciemniejszy, w odcieniu cieplejszym, takim pomarańczowym. Ja sobie myślę, że to jest pewne przypomnienie dla nas z tych czasów, kiedy ludzie w jaskiniach zasypiali przy świetle ogniska, ale to oczywiście jest tylko moja hipoteza. Jeżeli zauważyliście, że śpicie źle, trudniej jest Wam zasnąć, wybudzacie się albo sen nie jest regenerujący, zadbajcie najpierw o te podstawowe rzeczy. Regularne pory chodzenia spać. Łóżko, które służy tylko do spania, a nie do jedzenia, nie do oglądania seriali. Ciemność i chłód w pomieszczeniu, w którym śpicie. Przyjemna pościel, komfortowe warunki i zwrócenie uwagi na to, jakie światło i kiedy wpada przez Wasze okno. U większości osób to już powoduje znaczącą zmianę w tym, jak im się śpi w nocy. Kolejna kwestia to zarządzanie stresem. Mamy dwa rodzaje stresu: eustres i dystres. Eustres to jest taki stres, który jest wskazany, dobry, motywujący. To jest stres, który odczuwacie, kiedy idziecie na rozmowę o pracę, zbieracie się w sobie, dajecie z siebie wszystko tak, żeby wypaść dobrze. To jest też stres, który odczuwacie przed sprawdzianem, tak? Wasz umysł pracuje na maksymalnych obrotach, stresujecie się, ale po to, żeby napisać, zdać Może zapomnieć. A co jeżeli stres się przedłuża? Co jeżeli poszliście na rozmowę o pracę, wypadliście jak najlepiej, dostaliście tą pracę, ale dalej się martwicie i stresujecie, bo może ten pracodawca zmieni zdanie, a może nie ma jeszcze wyników i może Wy się stresujecie, czy aby na pewno wypadliście dobrze, a może mogliście coś zrobić lepiej. Albo gorzej, macie jakąś stałą pracę, która jest dla Was codziennym źródłem stresu. To są na przykład wszystkie osoby, które pracują z drugim człowiekiem i nie cierpią drugich ludzi. Tak naprawdę chciałyby pracować z komputerem, chciałyby pracować z dokumentami, no ale tak im się życie złożyło, że zostały kasjerką albo zostały księgową, ale bez komfortu pracy we własnym biurze, tylko w takim komforcie, gdzie pracuje z innymi osobami. Albo najgorzej pracujecie z ludźmi, bo tak Was rodzina pokierowała, a w rzeczywistości chcieliście być muzykiem, a nie lekarzem. No i to jest dla nas źródło stresu, kiedy robimy to, czego robić w danej chwili nie chcemy, kiedy robimy to, w czym nie czujemy się dobrze, to jest źródło stresu. I mamy wtedy dwie możliwości. Albo pozostajemy w tym stanie i dochodzi do tak zwanego dystresu. To jest stres destrukcyjny, taki, który powoduje, że mamy przewlekle podwyższony poziom kortyzolu. Te hormony stresu cały czas krążą, cały czas jesteśmy aktywni. Układ współczulny jest nadmiernie pobudzony i czujemy się źle. Przybieramy na wadze, zaczynamy gorzej trawić, zaczynamy gorzej spać, odczuwamy napięcie w barkach, napięcie w ciele, no i stopniowo pojawia się jakaś choroba, która sprawia, że zaczynamy poszukiwać pomocy. Ale na szczęście jest też drugie wyjście. My możemy zarządzać swoim stresem. My, jeżeli nie możemy zmienić sytuacji, możemy zmienić swój stosunek do niej. I to nie są obietnice bez pokrycia. Myślę, że wiele razy byliście w życiu w takiej sytuacji, gdzie coś było dla Was stresujące, ale potem nauczyliście się i zmieniliście swój stosunek. Na przykład dla mnie w przeszłości bardzo stresujące były wystąpienia publiczne. Pamiętam, że przygotowywałam się do nich od dziecka, uczestniczyłam w konkursach recytatorskich, każdy konkurs, mokre dłonie, spocone pachy, czasami szczękanie zębami, dużo stresu. Później innego rodzaju konkursy, wystąpienia, udział w szkolnych przedstawieniach i tak z czasem zauważyłam, że stresuje mnie to coraz mniej. I kiedy zaczęłam tłumaczyć szkolenia z medycyny chińskiej przed dużymi grupami ludzi, mając lat 18, okazało się, że nie stresuje mnie to w ogóle. Co więcej, idąc dalej tą ścieżką, kiedy zaczęłam prowadzić własne szkolenia, okazało się, że to uwielbiam. Uwielbiam mówić do ludzi. Uwielbiam się nagrywać, uwielbiam występować przed kamerą, mimo że jeszcze 20 lat temu byłoby to dla mnie nie do pomyślenia. Czy zmienił się bodziec? Nie. Nadal mówię do ludzi, nadal występuję, ale zmieniło się moje podejście. Ta sama sytuacja przestała być dla mnie źródłem stresu. I prawdopodobnie wiele sytuacji, które dla Was są stresujące, też poddadzą się takiej korekcie. Kiedy próbujecie to zrobić, to właśnie nazywamy zarządzaniem stresem. A jeżeli okaże się, że stresująca jest dla Was sytuacja, której nie możecie zmienić, zastanówcie się, może warto z niej zrezygnować w ogóle.
Kolejny ważny aspekt to unikanie używek. Zdrowie mamy nie tylko dzięki temu, co robimy, ale też dzięki temu, że rezygnujemy z pewnych rzeczy, o których wiemy, że są szkodliwe. I im jesteśmy starsi, tym gorzej na te szkodliwe rzeczy reagujemy. Pewnie pamiętacie takie czasy, kiedy mogliście wypić piwko albo lampkę wina codziennie wieczorem, a rano obudzić się zdrowi, szczęśliwi, bez obrzęków i iść do pracy. I być może te czasy minęły dawno, gdzieś w czasach studenckich i teraz już tak nie jest. Ja oczywiście nie zachęcam do tego, żeby być zdrowym po to, żeby pić więcej, albo więcej palić, albo nie daj Boże korzystać z używek, ale jeżeli ktoś miał takie doświadczenie, no to widzi, że im jest starszy, im mniej zdrowy, tym gorzej to wszystko toleruje. Więc oczywiście unikanie używek jest kluczem do zdrowia. Papierosy szkodzą, alkohol szkodzi, kawa w nadmiernych ilościach też szkodzi, narkotyki, dopalacze, wszystko, co jest taką obcą toksyną dla naszego organizmu, to wszystko szkodzi. Obciąża wątrobę, obciąża przewód pokarmowy. Często też używki towarzyszą jedna drugiej. Siadamy wieczorem napić się piwka, ale przy okazji pojawią się jakieś chipsy. Idziemy na imprezę ze znajomymi, nie planujemy, ale jakoś zdarzy się zapalić. Jak gdzie jeden papieros, tam pół paczki. No bywa różnie, ale pamiętajcie, że używki nie są zdrowe. To nie jest tak, że trzeba zrezygnować z nich całkowicie, ale każde ograniczenie poprawi Wasze zdrowie i samopoczucie, szczególnie w dłuższej perspektywie. I ostatnia kwestia to jest kwestia relacji. Starajcie się utrzymywać relacje z ludźmi, na których Wam zależy i którym zależy na Was. Z takimi, którzy Was motywują, wspierają, którzy przekazują Wam pozytywne komunikaty, mówią kibicuję Ci, uda Ci się, którzy Was chwalą, którzy prawią komplementy, bo od tego wzrastamy. Ale zadbajcie też o to, żeby w relacjach było miejsce na zdrową krytykę, żeby nie obrażać się, jeżeli ktoś Ci powie, wiesz, poprzednia fryzura była lepsza. Może nie ten kolor bluzki. To wypracowanie jednak jest dość kiepskie. CV wypadałoby poprawić je graficznie. Ludzie rzadko dają nam informację zwrotną i jeżeli to robią, zwykle oznacza to, że im na nas zależy, no chyba że po prostu są złośliwi. Wybierajcie tych, którym na Was zależy, a nie tych, którzy chcą być złośliwi. Pamiętajcie, że dobre relacje społeczne to są nie tylko relacje ze współpracownikami, znajomymi i przyjaciółmi, ale to też są relacje rodzinne, to są też relacje w domu. I o te relacje domowe z osobami, które są dla Was najbliższe, myślę, że powinniśmy dbać najbardziej. Takie wskazówki dotyczące stylu życia to nie są wskazówki, które typowo słyszymy w gabinetach lekarskich. Często na krótkiej wizycie, która ma 15 minut, nie ma na to czasu. A jednocześnie przypominam, styl życia Odpowiada w 50-60% za nasze zdrowie. I dlatego warto zwrócić się w stronę medycyny integracyjnej, czyli mądrego łączenia tego, co akademickie, tego, co wypracowane dzięki nauce i tego, co wypracowane przez lata doświadczenia, również klinicznego. Medycyna integracyjna to komplementarne podejście do zachowania zdrowia. Dbając o swój styl życia, prawdopodobnie naturalnie zwrócicie się też w stronę masaży, akupunktury, jogi, tai chi czy innej formy pracy z własnym ciałem, tak żeby poczuć się lepiej. I bardzo Was do tego zachęcam. Mam nadzieję, że te proste wskazówki dotyczące stylu życia będą dla Ciebie łatwe do wdrożenia i pozwolą szybko poczuć się lepiej. Zapraszam Cię do subskrybowania kanału, będzie ich tutaj więcej.